Uwaga, uwaga.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Oto zaręczyny Weroniki oraz Patryka w ogrodzie na Mariackiej. Weronika właśnie siedzi sobie u siebie w ogrodzie, popijając piwo i paląc papierosa marki Viceroy. Nagle zza altanki wychodzi Patryk z kwiatkami.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Taki ładny bukiecik nazbierałem ci.
Cóż to za okazja?
Możesz mi się przysunąć troszkę? Ile razy ci mówiłem, że palenie szkodzi?
Pucha.
Nie, naprawdę nie namawiaj mnie do tego. Ja tylko chcę, ja wiesz, że ja dbam o ciebie i chcę być z tobą jak najdłużej i właśnie z racji tego chciałem ci coś powiedzieć bardzo ważnego.
Oto nadchodzi ta momentalna chwila.
Weroniko,
Bardziej tam.
Słucham.
jesteśmy ze sobą już 2 dni. I mimo to czuję, że chciałbym, aby to trwało wiecznie. I właśnie dlatego wydałem 5 zł na targu i chciałbym cię teraz zapytać,
80 zł.
czy chciałabyś zostać moją żoną?
Co to jest?
No, u ruskich.
Jakiś kawałek, nie wiem.
Wiesz, że ja nie jestem bogaty. Nie to, co ten Adam, co do ciebie podbija. Ale wiem, że nas połączyła ta miłość i ten pierścionek z jakimś włosem jest dla mnie dowodem tego, że naprawdę, naprawdę, tak. I czy ty też?
Kpisz sobie?
Nie załamuj mnie. Czy ty chcesz, żebym ja się zabił? Ja bez ciebie żyć nie mogę.
A ty myślałeś, że tak na poważnie?
Wera, przecież ty naprawdę te rzeczy, które mi mówiłaś.
Może to go kupi zakład?
Wera, wiesz co, nigdy się tak nie czułem. Ja bardzo cię proszę, zaakceptuj to. Nie ukrywaj się, bo nie wiem, jakieś masz może swoje emocje inne, ale zaufaj sercu. I co ty o tym sądzisz? Ja tak długo nie będę klęczał.
Czy ty wiesz?
Chwila.
Oto ta pamiętna chwila, kiedy Kora zakłada sobie ten oto pierścionek i żyją długo i szczęśliwie.